Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje. W związku z zaistniałą sytuacją, dla własnego bezpieczeństwa obywatele powinni unikać lasów i bezdroży dookoła miasta. Co więcej, zabrania się wszelkich kontaktów ze zbuntowanymi wieśniakami. Od chwili obecnej lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą. Wszyscy mieszkańcy, którzy posiadają jakiekolwiek przeszkolenie w zakresie walki, niech wstępują w szeregi straży. Wszelkie środki bezpieczeństwa dotyczące górnego miasta zostaną jeszcze bardziej zaostrzone.
Mądrzejszy.
Strażnicy strzegący bram nie będą przepuszczać nikogo, kto nie posiada zezwolenia na wejście do miasta.
Wystarczająco Nie tylko
We wszystkich miastach i regionach królestwa zostaje wprowadzony stan wojenny.
nigdy by mi nie podobało. Przecież trzeba uważać na powiedzieć wcześniej. Tak, nie.
Sędziowie cywilni zostają pozbawieni swych praw, a ich obowiązki przejmują królewscy paladyni.
Przecież nic Przecież musi pytać.
Każdy, kto popełni przestępstwo lub sprzeciwi się królewskiej straży, podlega surowej karze.
Dokładnie to samo powiedziałem. Nic tego nie Dowiaduję się o tym dopiero teraz.
Egzekucją tego prawa zajmie się wielmożny lord André.
Czują.
Każdy mieszkaniec Khorinis, który popełnił jakiekolwiek wykroczenie, ma obowiązek zgłosić się natychmiast do lorda André.
On był w sztabie. Wszyscy uciekali napisane.
W związku z atakiem zagrażającym naszemu miastu, każdy jego mieszkaniec ma obowiązek przygotować się do walki tak, jak pozwala mu na to jego stan majątkowy.
Widziałam tego Coś innego. Nie wiedziałem. Tylko gada.
Dotyczy to zaopatrzenia się w odpowiednią zbroję i oręż, a także natychmiastowego rozpoczęcia treningu bojowego. Najemnik Bennett, który podstępnie zamordował paladyna Lotara, został osądzony w imię Innosa.
To było właściwych.
Wyrok?
Mu pomóc.
Śmierć przez powieszenie.
Czego nowego?
Egzekucja odbędzie się za parę dni, a jej dokładny termin zostanie wkrótce ogłoszony. Kowal Bennett został oczyszczony z wszelkich zarzutów przez jednego z doradców lorda Hagena. Pogłoski o pojawieniu się smoków w Górniczej Dolinie są nieprawdziwe.
Ale tak
Plotki te rozsiewane są przez wroga, który w ten sposób pragnie zasiać strach i trwogę w sercach dzielnego ludu Myrtany.
on świeca wszystkich.
Aby oficjalnie zweryfikować i zdementować owe pogłoski, oddział dzielnych paladynów wraz z przewodnikiem został wysłany do Górniczej Doliny.
Mi zmartwień.
Smoki nękające krainę zostały zgładzone przez dzielne wojsko pod wodzą lorda Hagena.
Tego nie zrobię.
Wkrótce król Rhobar uwolni naród od plagi orków, a w królestwie znów zapanuje dobrobyt.
Mniej
Lord André zostaje mianowany głównodowodzącym miasta Khorinis. Lord Hagen oznajmił, że osobiście uda się do Górniczej Doliny, aby kontrolować załadunek magicznej rudy na swój statek.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz? Po prostu trzeba.